Myślę, że, że, że po przerwie, po przerwie na kadrę Pogoń będzie w jeszcze lepszej dyspozycji. Gdzieś tam dobrze, dobrze przepracowaliśmy ten okres między, między, między meczami, tą przerwę na kadrę. Wiadomo, że to jest specyficzny, specyficzny czas, bo można więcej potrenować, można trochę odpocząć od meczu ligowego, można się jakoś tam lepiej, lepiej przygotować i, i myślę, że, że, że my to zrobiliśmy i, i pokażemy jeszcze lepszą Pogoń, myślę, że, że w meczu z Piastem. Pozytyw jest taki, że, że była ta przerwa na kadrę i mogliśmy weekend, weekend być w domu, a nie, a nie dwa razy jechać, jechać do Gliwic. A ten stadion nam się podoba, więc, więc gdzieś tam i czy, czy, czy Ruch tam gra, czy, czy Piast. Y, zazwyczaj, zazwyczaj fajne, fajne są mecze, mecze, mecze w Gliwicach i nie możemy się doczekać już, już tego, tego kolejnego z Piastem. Zawsze gdzieś tam ciężko nam się gra, te nasze, nasz, nasze mecze są, są wyrównane i, i będziemy chcieli przełamać tą średnią pasę meczów, meczów przeciwko Piastowi i, i wygrać ten mecz. Po poprzedniej przerwie na kadrę na pewno nasza gra się zmieniła i, i, i zaczęliśmy grać, wykorzystywaliśmy sytuację w ofensywie i, i też, też zagraliśmy parę meczów na, na zero z tyłu. Coś nowego, bo, bo, bo tego, tego nam brakowało w tym sezonie i, i, i tak jak mówię, no dobrze przepracowaliśmy wcześniejszy okres przygotowawczy. Myślę, że w tym jeszcze udoskonaliliśmy parę, parę rzeczy i, i podtrzymamy to od meczu z Piastem i, i dalej będziemy w takiej formie jak, jak byliśmy i pójdziemy za ciosem, bo, bo wiemy, na co nas stać, jesteśmy silną drużyną i, i nasze miejsce jest, jest na podium i na pewno będziemy chcieli z każdym meczem gdzieś przybliżać się do tego celu i, i być tam, gdzie nasze miejsce.